Wnętrze Hyundai'a Tucsona jest bardzo ergonomiczne, ale ma też kilka ciekawych akcentów stylistycznych, jak na przykład ta tkanina na desce rozdzielczej, która potem ma swoją kontynuację także na boczku drzwi. Drugą taką rzeczą są dwie srebrne listwy przechodzące przez całą szerokość kokpitu. Jedna na środku nawiewów, druga pod nią, trochę grubsza. Chcesz się przejechać Tucsonem? Przyjdź do salonu Hyundai Margo. Mamy teraz wyprzedaż rocznika, rabaty do 50 tysięcy i kredyt 0%. Do tego akcesoria za pół ceny i bon na paliwo o wartości 2000. Przed kierowcą znajdują się dwa wyświetlacze wysokiej rozdzielczości, z których każdy ma przekątną ponad 12 cali. Tutaj mamy zestaw wskaźników, tutaj dotykowy wyświetlacz systemu inforozrywki. Te wyświetlacze są zintegrowane w taką jedną powierzchnię, która tak zawija się wokół kierowcy, tak go otula. Poniżej znajdują się fizyczne przyciski do obsługi najważniejszych funkcji systemu, a pod nimi znajduje się panel kontroli klimatyzacji, który jest świadectwem tego, że Hyundai słucha swoich klientów, ponieważ w Tucsonie przed liftingiem był on w pełni dotykowy, ale wiele klientów nie było entuzjastami tego rozwiązania i po faceliftingu Hyundai powrócił do fizycznej kontroli temperatury nawiewu. Pod kontrolą nawiewów mamy dwa gniazda USB-C oraz gniazdko 12V, takie jak do zapalniczki. Tutaj mamy ciekawy przycisk, ponieważ służy on do przełączania między wyłącznie ładowaniem telefonu, a ładowaniem telefonu plus podłączeniem go do systemu multimediów. Pod prawą ręką kierowcy przyciski, o których powiemy sobie jeszcze później, także ładowarka indukcyjna, dwa cup holdery i otwierany schowek w podłokietniku. One są zintegrowane w takim ciekawym elemencie stylistycznym, takiej powiedzmy latającej czy pływającej wyspie tutaj na środku kokpitu. Tutaj siedzimy w Tucsonie w wersji Platinum, który ma taką jasną tapicerkę skórzaną. Wygląda ona bardzo gustownie i jednocześnie wnętrze tego auta pachnie skórą. Zobaczcie na kontrolę fotela. Jest to fotel ustawiany elektrycznie z dwoma slotami pamięci do zapisania. Mamy tutaj standardową regulację, wiadomo, góra, dół, przód, tył, ale także kołyskę. Możemy sobie regulować kąt pochylenia siedziska oraz podparcie odcinka lędźwiowego. Oparcie tylnej kanapy również jest regulowane. To tak dość obszernie, można się tutaj tak wygodnie położyć. Do tego podłokietnik na tylnej kanapie. W drugim rzędzie siedzeń mamy także kontrolę temperatury, trzecią strefę klimatyzacji oraz dwa gniazda USB-C i kontrolę fotela pasażera z poziomu tylnej kanapy. Kiedy ktoś, tak jak przed chwilą, podjedzie za bardzo do tyłu i nie możemy usiąść, to możemy sobie go regulować. Tutaj w wersji Platinum mamy też roletki przeciwsłoneczne oraz zobaczcie, na boczku drzwiowym włączanie podgrzewania tylnej kanapy z lewej i z prawej strony. Trzystopniowe.